Witam serdecznie. Ostatnio statystyki podpowiedziały mi, że moi widzowie obejrzeli ostatnio filmik z kanału Śmiem Wątpić zatytułowany Dobromir Sośnierz o jedzeniu psów. Weganin komentuje. Dzięki Wam dowiedziałam się o tym filmiku, w zasadzie jest to live i zdaje się, że nawet nie znajdziemy na stronie głównej kanału, ale ja zostawię linka. Gorąco polecam. To wideo jest interesujące, aczkolwiek oczywiście nie ze wszystkim się zgadzam. Nie ze wszystkim się zgadzam, ale i tak bardzo, bardzo się cieszę, że Łukasz znów podejmuje temat wegański. Ogólnie jestem fanką jego kanału i cieszę się, tym bardziej cieszę się, jeżeli porusza kwestie, nie wiem, czy tutaj akurat mogę użyć sformułowania praw zwierząt, bo nie jestem pewna, czy Łukasz jest zwolennikiem walki o prawa zwierząt, zważywszy, że jest fanem Petera Singera, a tamten w prawa zwierząt nie wierzy. Więc też nie do końca dla mnie jest jasna filozoficzna postawa Łukasza względem zwierząt, ale cieszy oczywiście to, że jest weganinem i to, że od czasu do czasu ciekawie głos zabierze. Jeżeli chodzi o ten filmik, zawiera on kwestie dość kontrowersyjne, żeby nie powiedzieć drażliwe. I ja dzisiaj nie do końca w ogóle nawet zamierzam zajmować się tą pierwszą częścią dotyczącą wypowiedzi Dobromira Sośnierza, że skoro jemy krowy i inne zwierzęta, to czemuż nie jeść także psów? On jest za tym, żeby psy traktować na równi z innymi zwierzętami i również, jeżeli ktoś ma ochotę, to żeby miał prawo jeść psy. Łukasz przyznaje mu rację filozoficznie pod względem takim, że traktować należy faktycznie na równi te różne gatunki zwierząt, że nie należy wyróżniać w żaden sposób psów. Dziwi się jednak temu, że skoro Dobromir rozumie, że nie istnieje zasadnicza różnica moralna, czy nawet intelektualna pomiędzy psem, świnią, krową, nie rozumie, dlaczego w związku z tym Dobromir Sośnierz nie jest weganinem, jak z tego właśnie względu wielu z nas jest weganami, ponieważ tak właśnie sądzimy, że świnia jest takim samym zwierzęciem jak pies, tak samo krowa. Są to takie same czujące, mądre istoty i tak samo zasługujące na życie i na wolność od cierpienia, strachu, tak samo jak pies. Łukasz się dziwi, że takie postawienie sprawy nie doprowadziło Dobromira do weganizmu.
A ja z kolei upatruję w takiej filozofii pewną pułapkę. I chociażby Dobromir Sośnierz jest dowodem na słuszność mojego sposobu myślenia. Weganie bardzo często właśnie używają tego argumentu, że przecież świnia jest takim samym zwierzęciem jak pies, że nie należy właśnie rozróżniać. Częsty argument: jedne kochasz, drugie jesz. I weganie często wychodzą z założenia, że jeżeli zrównamy te zwierzęta, to przekonamy tym ludzi do tego, aby także kochać te drugie. A tutaj na przykładzie Dobromira Sośnierza <laughs> widzimy, że to niekoniecznie tak działa. Bo Dobromir Sośnierz owszem, zrównuje te zwierzęta, te gatunki w taki sposób, że uważa, że jedne i drugie można tak samo katować, jeżeli ktoś ma ochotę jeść, zabijać. Ja wrócę do tej kwestii niebawem, ponieważ w październiku rusza nowa inicjatywa europejska, tym razem dotycząca zakazu uboju koni w Unii Europejskiej. I ja już się boję, że sami weganie będą sabotować tą inicjatywę, ponieważ powiedzą, no ale czym się różni koń od krowy? Dlaczego koń miałby uniknąć rzeźni, a krowa już nie? Jaka jest różnica? Argumentacja wydaje się słuszna, ale czy oby na pewno taka jest? Czy pozbawimy koni tej szansy, która przed nimi stoi? Dlatego, że nie jest koń lepszy od krowy. Wkrótce wrócę do tego tematu i bardziej wyczerpująco wyjaśnię swoje stanowisko. Bo wydaje mi się, że weganie błądzą, stosując taką suchą kalkulację, że jeżeli logicznie coś im się zgadza, to efekt tego będzie taki, że ludzie pójdą za logiką. Ale nie, na przykładzie Dobromira Sośnierza widzimy, że efekt może być odwrotny. Zaproponuję wkrótce, lada dzień, lada tydzień, bo to skoro to w październiku ma się zacząć, to być może w październiku ten filmik już opublikuję. Zaproponuję po prostu nieco inną logikę, nieco inne spojrzenie na tą kwestię. A teraz już przejdę do drugiej sprawy i pozwólcie, że w tym momencie puszczę fragment filmiku z kanału Śmiem Wątpić, po to, żeby za chwilkę go skomentować.
To przekonanie, że pies jest mu należna pewna godność, pewne dbanie o jego interesy, o psie interesy, dużo bardziej niż o interesy innych zwierząt, to zdaje mi się po prostu błędne.
Ale nie żebym chciał za bardzo słodzić Dobromirowi, bo uważam jego przekonania generalnie za absurdalne. Więc jeżeli Dobromir widzi tą te irracjonalne granice, które my sobie stawiamy różnie w różnych państwach, to pytanie brzmi, dlaczego on nie jest po jakby wegańskiej stronie tej debaty. Jego brak dyskryminacji zdaje się sprowadzać do tego, że jednakowo wszystkie zwierzęta spisuje na straty. Jest taki stary klip Dobromira, ale też jest taki, o, jest ten fragment.
Jego dyskusji z Szymonem Hołownią.
Człowiek ma absolutnie, na świecie jest absolutnie wystarczająca ilość danych i dóbr wystarczających człowiekowi, żeby nie zwiększał sumy cierpienia nawet tych zwierząt, które nie są wcale równe statusem człowiekowi w tym świecie.
Ale tam nie ma cierpienia, zwierzęta nie mają duszy, więc nie ma tej kwestii.
I koniec. Nie no, przepraszam pana, myśliwy, który zabija zwierzę dla swojej własnej przyjemności, nie zadaje nikomu cierpienia, prawda? Ono marzy o tym, żeby zostać zastrzelone przez tego myśliwego.
Ale zwierzę nie jest człowiekiem, tam nie ma nikogo, nie ma podmiotu do istnienia, bo nie ma duszy.
Ono tęskni i jeszcze chce, żeby jedno dziękujemy.
Tak, zwierzęta nie mogą.
Więc uzasadnieniem, dla którego uzasadnieniem, jakie Sośnierz używa, żeby zwolnić siebie z myślenia o tym, o dobrze zwierząt, o tym, o interesach zwierząt, o tym, o dobrobycie zwierząt, o tym, czy powinniśmy moralnie traktować zwierzęta, jest to, że zwierzęta nie mają duszy. Co ciekawe, ta idea katowania psów, sprzedawania ich mięsa pojawiała się też w jednej rozmowie, którą przeprowadził Sławomir Mentzen, konkretnie w rozmowie z Moniką Jaruzelską. Pierwsze 5 minut tej rozmowy zawiera taki wątek. No i można zauważyć, że zarówno Mentzen, jak i Sośnierz argumentują przeciwko zwierzętom z punktu widzenia religijnego, z punktu widzenia chrześcijańskiego konkretnie. Wtedy wygłosił taki swój pogląd, że zwierzęta nie są świadome, bo nie żyje w nich żaden wewnętrzny obserwator, że są pewnymi maszynami zrobionymi z mięsa. To zdaje się po prostu negować wszystko, co wiemy o ewolucji, wszystko, co wiemy o zwierzętach, wszystko, co wiemy o świadomym postrzeganiu, o zmysłach, które mają i tak dalej. Ale jeżeli jego obroną jest to, że zwierzęta nie mają duszy, to ja bym poprosił po pierwsze jakieś wersety na rzecz tej tezy z Biblii, nie? No bo on jest w końcu, Sośnierz jest teologiem z wykształcenia.
Po drugie, nawet jak mi takie da i wykaże, że jego religia tak głosi, to ja nie jestem zmuszony się tym obchodzić. On ma wykazać, że ludzie mają... Ja się zgadzam, że zwierzęta nie mają duszy. <laughs> Pytanie brzmi, skąd przekonanie, że ktokolwiek ma duszę? Nie? No i tu myślę, że on po prostu jest nam winny. I co to w ogóle, kurwa, ma być dusza? Nie? Nigdy do końca tego nie wyjaśni. W żaden satysfakcjonujący sposób nie uzyskałem nigdy odpowiedzi na to, jaka ma być funkcja duszy.
Co mnie szokuje tutaj, i to już, no niestety nie po raz pierwszy akurat u Łukasza. On pyta o definicję pojęć, które tak naprawdę są bardzo, bardzo proste do uchwycenia, jeżeli się posłucha parę zdań, w których to słowo zostało użyte. W tej chwili Łukasz pyta, czym jest dusza. W innym filmiku pytał, czym jest Bóg. Narzekał, że nikt mu nie dostarczył dobrej definicji Boga. Ja od razu w odpowiedzi podałam mu aż kilka przykładów definicji. Być może nie widział mojego filmiku, bo moje kanały nie są popularne, ale <laughs> nagrałam, szczerze powiedziawszy, od tamtej pory już naprawdę kilka filmików, zarówno po polsku, jak po angielsku i niestety po angielsku mój filmik obecnie jest chyba lepszy niż polskie ujęcia tego tematu. To muszę jeszcze uzupełnić po polsku w najbliższym czasie, ale podałam naprawdę sporo tych definicji słowa Bóg i to jest naprawdę mega, mega proste. Ja tych definicji mogę jeszcze podać kilka. Wystarczy posłuchać, w jaki sposób słowo jest używane. Bardzo łatwo jest dotrzeć do tego, co ludzie mają na myśli, używając tego słowa w różnych kontekstach. Bo czym jest słowo? Słowo jest myślą. Słowo jest tym, co dany człowiek ma na myśli, używając tego słowa. Więc oczywistą sprawą jest, że takie pojęcie jak Bóg, że się tak cofnę troszeczkę, oczywiście jest słowem wieloznacznym nawet w samej Biblii. Ono już w samej Biblii jest wieloznaczne, występuje w kilku znaczeniach i za każdym razem bardzo łatwo z kontekstu można je odczytać, odczarować, czym jest Bóg w tym kontekście, w tym miejscu, czym Bóg jest w innym miejscu. To jest naprawdę bardzo prosta sprawa. I tak samo dusza. Jak można nie wiedzieć, czym jest dusza? To jest elementarne pojęcie. Dusza to jest świadomość. Więc oczywiście, że dusza istnieje i oczywiście, że jest ona obecna <laughs> zarówno w przypadku człowieka, jak i zwierzęcia.
Nawet owady też są świadome, więc owady również, no owady przede wszystkim też są zwierzętami. Tylko chodzi mi o to, że nie są zwierzętami o tych wysokich funkcjach poznawczych, ale wydaje mi się, że również tam możemy mówić o istnieniu duszy. Owady także są świadome. Już nawet nie chcę wchodzić w szczegóły, <laughs> na ile są samoświadome, bo tu już sprawy by się robiły zawiłe, gdzie się zaczyna samoświadomość. Są pewne koncepcje naukowców, od niby którego gatunku, od jakiego poziomu tej inteligencji zaczyna się samoświadomość. I muszę wam powiedzieć, że nie do końca się z tym zgadzam, bo mówi się o tym eksperymencie z lustrem, że jeżeli ktoś rozpoznaje swoje odbicie i wie, że to jest on, on sam, to wtedy możemy mówić o samoświadomości. Nie uważam, żeby to było akurat takie najważniejsze, rozstrzygające, ale może innym razem do tego wrócę, bo <laughs> to się zrobi długie. Ja wam powiem, na jakiej podstawie ja stwierdzam, bezwzględnie stwierdzam samoświadomość, chociażby u moich świnek morskich. Wyraźnie widać, że są samoświadome i wcale do tego nie potrzebuję efektu lustra. Jeżeli chodzi o ich reakcję na lustro, one się przyglądają się z zainteresowaniem i jedne bardziej, drugie mniej, bo <laughs> każda ze świnek ma bardzo indywidualną osobowość. One się bardzo różnie zachowują, bardzo różnie reagują. Jedną mam świnkę, która jak stanie przed lustrem, to jak zaczarowana. Po prostu nie może się oderwać od lustra. Patrzy, patrzy i po prostu mogłaby tam, <laughs> nie wiem, stać w nieskończoność. Po prostu patrzy jak zaczarowana w lustro. Co myśli sobie, to tego ja już nie wiem, dlatego ja się tutaj bym na tym nie opierała. Mam zupełnie inne dowody na to, że na bank są samoświadome. I na bank odróżniają, mają takie granice wewnętrzne, poczucie samego siebie i sprawiedliwości, bo przede wszystkim zwierzęta mają niesamowite poczucie sprawiedliwości. Wiedzą, co się należy im, a co się należy ich partnerom, co powinno być dla nich, co powinno być dla kogo. Po prostu to fairness, jak to by po polsku powiedzieć. No chyba tak, to po prostu poczucie sprawiedliwości, potraktowania fair, czyli oni wiedzą, no wyraźne mają te poczucie, granice własnego ja, tego, co im indywidualnie się należy. To tak a propos oczywiście <laughs> pojęcia dusza.
Bo skoro zdefiniujemy, a absolutnie bezwzględnie zdefiniujemy duszę jako świadomość, to ktoś mógłby jeszcze zadać to pytanie, czy jest to tylko świadomość otoczenia, czy tutaj jest jak ważną komponentą, czy jakim warunkiem niezbędnym musiałaby być ta samoświadomość. I ja już nawet, tak jak mówię, dzisiaj nie chcę się aż tak bardzo zagłębiać, żebyśmy nie doszli do jakichś absurdów, że nagle stwierdzimy, że nie wiem, ssaki, ryby, czy ogólnie kręgowce mają duszę, a nagle stwierdzimy, że jakieś tam inne nie mają. Już bym tego nie ryzykowała. Raczej myślę, że możemy ogólnie stwierdzić, że wszystkie zwierzęta po prostu mają duszę, w tym także oczywiście człowiek. Tak będzie najprościej. Oczywiście musimy wiedzieć, że to jest też znaczne uproszczenie tematu. Jeżeli chodzi o Biblię, bo on twierdzi, że Sośnierz musiałby mu wykazać to, że człowiek ma duszę, zwierzę nie. No to faktycznie to z Biblii takie coś nie wynika, ponieważ akurat z Biblii wynika, że człowiek i zwierzę jest duszą. I w zasadzie myślę, że <laughs> Łukasz powinien to wiedzieć, bo przecież chyba tą Biblię zna. Domyślam się, że Łukasz, zastanawiając się, czy ta dusza istnieje, czy nie, on ma na myśli tak na serio, tak jak ja się domyślam, o co on tak naprawdę pyta, to on tak naprawdę pyta, czy dusza, czyli nasza świadomość, istnieje po śmierci. Tylko że pojęcie duszy nie zaczyna się z momentem śmierci. Czyli w zasadzie słuszne byłoby pytanie, czy dusza, czyli nasza świadomość, jest nieśmiertelna, a nie czy w ogóle jest. No bo to, że w tej chwili jest, no to chyba żaden z nas nie ma wątpliwości. Nie mamy wątpliwości, czy w tej chwili jesteśmy świadomi. Czy dusza niewątpliwie jest. Pytanie brzmi, czy dusza jest nieśmiertelna? To jest pytanie. A to pytanie ma się dosyć nijak do kwestii argumentu Sośnierza na maksa idiotycznego, że zwierzęta można krzywdzić, bo nie mają duszy, czyli nie mają świadomości. Jest to absolutnie antynaukowe i sprzeczne z naszą obserwacją, każdego człowieka obserwacją, który widział na swoje oczy zwierzę. Każdy z nas czuje zwierzę. Jeżeli jest zdrowy psychicznie, posiada swoje neurony lustrzane, to wyczuwa, to rozpoznaje w zwierzęciu byt świadomy, czyli duszę.
I w tym momencie przerwę, ponieważ jak zwykle znów i tym razem się rozgadałam, a ponadto nawet już po zakończeniu nagrania zauważyłam kolejne motywy wymagające dalszego komentarza, więc do filmiku Łukasza wrócę i to nawet chyba nie jeden raz, a więcej. I nie tylko do tego filmiku, tylko ogólnie do tej tematyki, chociażby, tak jak powiedziałam, w związku ze zbliżającą się nową inicjatywą europejską dotyczącą zakazu rzezi koni. Jeżeli lubisz moje rozkminy na ten i wiele innych tematów, gorąco proszę o wspieranie mojego kanału w formie subskrypcji, lajków, komentarzy, chociażby nawet i lakonicznych, jak również o rozważenie wspierania mojego kanału. Funkcja wspierania zaczyna się już od 8 zł, a ja z góry dziękuję za każdą formę wsparcia. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.